No to dzień dobry, za piętnaście siódma. Lisa nas obudziła, ale w zasadzie ja już chwilę wcześniej też się sam obudziłem. Lisa już wypiła buteleczkę, teraz będzie siadać na nocniczek. Wczoraj był taki dość długi zjazd, niestety w deszczu. Ale zwróćcie uwagę, że ja jestem w podkoszulku, bo tu jest naprawdę ciepło. Tutaj wieje wiatr, ale ten wiatr jest ciepły. Jeszcze nie odpalałem samochodu, ile jest na termometrze. Myślę, że pewnie będzie koło piętnastu stopni, bo naprawdę jest przyjemnie. No, jak widzicie, mgliście, chmurzyście, ale nie pada. Wczoraj poszliśmy spać koło dziesiątej i już nie padało i do rana przez całą noc też nie padało. Ale to nie znaczy, że jak ruszymy gdzieś dalej w kierunku Albanii, to nie zacznie padać. No bo patrzyłem na mapę, do granicy mamy raptem może pięć kilometrów. Mieliśmy po tej Czarnogórze troszkę pojeździć, a wyszło jak wyszło. Przez ten deszcz po prostu jechaliśmy, jechaliśmy, jechaliśmy. Tutaj było pierwsze takie lepsze miejsce, gdzie postanowiliśmy się zatrzymać i przespać, no. Bo tam w górach ja chciałem, no ale no, mówiłem o tym wczoraj. Niestety. Proszę Państwa, będąc w podróży trzeba się umieć dostosować i wykorzystać to, co się znajduje wokół. Więc zrobiliśmy prowizoryczne miejsce do zjedzenia śniadania. Wykorzystaliśmy, słuchajcie, pustak, który znalazłem na pobliskiej budowie. Całkiem spoko robi za stół. I dwa owe krzesełka, jak widzicie, z oparciami, które znalazłem na przystanku. No, nikt oprócz dwóch chłopców by z nich nie skorzystał. Tam jeszcze jest ławka, ale zaraz przyjedzie autobus, więc jakoś nie mam za złe, że się pożyczyłem na chwilę tych krzesełek. A co do pustaczka, to powiem wam, że jakbyśmy mieli większe auto, to bym go zabrał na bazę i użyłbym go jako kamienia węgielnego pod budowę nowego domku, bo w planach jest budowa nowego domku na bazie. <laughs> Jeszcze chyba o tym nie mówiliśmy, ale możemy zdradzić tajemnicę.
Tylko trzeba poprawić, że to nie było na budowie, to było po prostu tutaj za tą kupą piasku, która może jest od czyjejś budowy, nie wiem od czego to jest, ale
Znaczy ja myślę, znaczy ja myślę, że ta kupa piasku to była budowa tego przystanka.
no możliwe, ale nie tak, że wszedł gdzieś na teren prywatny, gdzie ktoś buduje dom i wziął pustak.
Możliwe. Nie, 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 nie. To leżało tu obok. I było walnięte tak jak wszystko w Czarnogórze jest walnięte. <laughs> Więc jak jest walnięte, to znaczy, że jest chyba przynależące do ogółu. Jesteśmy już gotowi do drogi. W sumie w ekspresowym tempie, bo mamy godzinę ósmą i moglibyśmy jechać już.
Albo wcześniej się obudziliśmy.
No, za piętnaście siódma zaczęliśmy ogarniać.
<laughs>
Po śniadaniu, auto przepakowane, Lisa ogarnięta. Moglibyśmy jechać, ale przyszła pani tutaj z domu obok, przyniosła dla Lisy y, jakieś łakocie, owoce, jakieś ciasteczka, ale też zaproponowała kawę i herbatę, więc no poczekamy jeszcze chwilę. Wypijemy i pojedziemy na spokojnie, bo nigdzie nam się specjalnie nie spieszy.
A co ciekawe, stoimy tutaj, bo Dorenda znalazła na swojej mapie, mapy C Z, że podobno w tym domu były jakieś noclegi, ale to jest błąd, to jest pomyłka. Była tam wczoraj <laughs> Dorenda, wzięła panią z zaskoczenia, pani <laughs> nie wiedziała, o co chodzi, a nam się już dalej nie chciało jechać, dlatego tutaj zapa- jak zaparkowaliśmy, tak zostaliśmy. Ale dzisiaj pani się okazała bardzo miła.
Cześć, to jesteśmy w drodze. Dochodzi powoli godzina dziesiąta. Jak to tak późno, jak tak wcześnie skończyliśmy? No tak jak Maciek mówił, ta pani zaprosiła na kawę. Myśleliśmy, że ona przyniesie taka, tą kawę, ale chwilę później wyszła i machała, żebyśmy przyszli, więc byliśmy tam u nich w domu, tam jeszcze jej mąż i córka były, byli. E, ogólnie bardzo mili ludzie. E, dali kawę, herbatę, jogurt, burek, te, go, jak się nazywają te wafelki, cukierki.
Burek, wafelki, cukierki,
E, były jakieś zabawki dla Lisy. E, w ogóle dostała, <laughs> dostała taką łopatkę do domu, bo jej się spodobało, to nalegali, żeby, on, żeby ona wzięła ze sobą.
łopatkę.
I no więc tam, nie wiem, godzinę siedzieliśmy pewnie.
No, spokojnie, zapalili w kominku.
Tak, żeby nam było ciepło, bo myśleli, że było zimno w nocy.
Mówili czemu? Mówili, czemu nie przyszliście do domu spać, przecież tutaj wielkie łóżko. <laughs> Cały taki pokój mieli kuchnią.
Jak, jak już poszliśmy, to, to wpadli na ten pomysł, że trzeba było nas zaprosić, a nie wiedzieli, że my tam stoimy obok.
Tak, no szkoda, ale, ale przynajmniej było bardzo miło i przyjemnie rano.
<laughs> No tak, i dużo razy przeprosili, że, że nas nie zaprosili do domu.
To byli, w ogóle to jest tutaj cała ta okolica, całe te wioski to są y, albańskie w Czarnogórze. Mówią w domu po albańsku i są to muzułmanie.
Tak.
Więc to tak wam mówię z ciekawości, że, że ta Czarnogóra jest tak y, podzielona właśnie i językowo, i kulturowo między, powiedzmy, potomków y, Serbów, gdzie mówią w języku serbskim, czy w jakimś tam mieszance tego języka z językiem czarnogórskim. Nie wiem w ogóle, czy jest taki język.
Chyba nie. <laughs> Serbski, chorwacki, no to ta,
Czyli to jest po prostu może, może jakiś dialekt, tak. No i tutaj albański akurat.
tak, ale serbski czy chorwacki, nie wiem, czy on tam znał. Niemie- serbski chyba, nie?
On serbski znał, tak.
Znają też gorzej czy, czy, le, czy, czy lepiej, więc można jakoś się dogadać po słowiańsku jak trzeba. Ale ta córka, ona była studentką jeszcze, więc młoda, to dobrze znała po angielsku.
Dobrze angielski. Słuchajcie, a teraz
Dzieci, które, które czekały na przystanku, też już znały angielski, nie?
angielski. Ale teraz zbliżamy się do granicy albańskiej i to już musi być gdzieś tu, bo G P S pokazywał osiem kilometrów, dwa kilometry do stacji benzynowej, a już stację przejechaliśmy, więc myślę, że tu już będzie granica gdzieś.
Tak, tak. Yy, wygląda na to, że to faktycznie jakieś dwa kilometry, tak na oko.
To kolejna błyskawiczna granica.
Ja nie wiem, jak oni to <laughs> robią, ale robią to bardzo szybko. Nawet nie wiedzieliśmy, <laughs> że jesteśmy w Albanii, bo ja myślałem, że wyjechaliśmy, trzeba przejechać tam kilkaset metrów, będzie druga, a to okazało się, że jakby w jednym budynku były dwie granice, odprawa czarnogórska i od, od razu albańska. Dostaliśmy pieczątki, czy nie?
Nie, nie, tak,
Czyli bez pieczątek i yy, nie trzeba było też pokazywać zielonej karty. Przynajmniej nikt nie pytał.
nie.
Powiedzieli jechać, no to pojechaliśmy.
Przed nami był jeden samochód, więc chwilę czekaliśmy, a ci ludzie, u których byliśmy, to pytaliśmy, czy długo się tutaj, no czy to długo trwa, żeby prze, prze, przejechać granicę. Powiedzieli tak, bardzo powoli.
piętnaście minut.
<laughs> Tak.
<laughs> A było może wszystko pięć minut. Także jesteśmy w Albanii i popatrzcie się, jaka tu jest ciekawostka.
Tak.
To już widzieliśmy cały czas po drodze, że jest masa mandarynek i zastanawiam się, czy one nie są zbierane, czy zbiera się je właśnie zimą. Możliwe, że je ktoś teraz zbiera, bo tam słyszę jakichś ludzi. No ciekawostka. A byłem wam pokazać, jak rosną mandarynki i dostałem całą siatkę od pana, bo akurat tam zbierali. Ja mówię jedną, jedną, czekaj, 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 czekaj i, i dawali, Dorenda.
No, no, no widzę.
Cała siatka mandarynek.
Co mamy zrobić z taką ilością?
Zjemy, <laughs> będzie do płatków. Super, zaczyna się fajnie. Od rana dzisiaj fajnie się zaczęło. Mam nadzieję, że już taka Albania będzie cały czas. Słuchajcie, jest bardzo ciepło, dwadzieścia jeden stopni. No tutaj Dorenda wyjęła kamerę, żeby wam pokazać. Przejeżdżamy przez pierwszą większą miejscowość. Tak to się jechało bardzo, bardzo sprawnie. osiemdziesiąt na godzinę, dziewięćdziesiąt. Ludzie nie zwalniają za bardzo na ograniczeniach do pięćdziesięciu. Taki już, powiedziałbym, wschodni styl jazdy. Trzeba uważać oczywiście. Wyprzedzają nieraz na zakrętach, na ciągłej linii. No, trzeba mieć oczy dookoła głowy.
I powiedziałabym, że nie tylko styl jazdy wschodni, bo też życie na ulicy, tak jak w wielu bardziej wschodniejszych krajów, krajach.
Jak coś czytałem na, tom, na temat y, Albanii, czy oglądałem jakieś filmy, no to y, byłem w takim przeświadczeniu, że wszędzie tutaj jeżdżą tylko i wyłącznie Mercedesy i to jest jedyna marka występująca tu. A druga rzecz, że wszędzie są bunkry. Więc co do bunkrów, to nie widziałem jeszcze ani jednego. <laughs> No może ich nie ma po prostu tu przy głównej drodze. A co do samochodów, to wcale bym nie powiedział, że tylko Mercedesy. Dużo jest Volkswagenów, dużo jest Audi, dużo jest... No Mercedesów też, ale nie to, że jest ich przeważająca ilość.
To niby jest autostrada, taki był znak, ale widzicie, jakie tutaj są, są zjazdy do posesji, do stacji.
A przed chwilą nawet ktoś jechał na rowerze.
Tak.
Tutaj no akurat nie zdążyliśmy już kamery wyjąć, ale normalnie gość zasuwał poboczem na rowerku. Ja też nie jadę szybciej niż stówkę, bo ta nawierzchnia jest strasznie nierówna i auto się tak kołysze, więc dla oszczędności zawieszenia nie nadużywam prędkości. Zresztą ograniczenie jest do stu dziesięciu, ja sobie lecę spokojnie seteczką i tak wystarczy. Przejechaliśmy dzisiaj około stu pięćdziesięciu kilometrów. Kierujemy się do miejscowości Saranda, ale nie chcemy tam dotrzeć jutro. Chcemy jeszcze gdzieś po drodze jedną noc zostać. Prawdopodobnie jutro będziemy się, albo pojutrze, to jeszcze muszę sprawdzić na mapie, będziemy się też przedzierać przez góry. No bo tutaj powiem wam, że cały czas ta trasa była równinna, fajna, szybka. Takimi autostrado ekspresówkami się jechało, trudno mi powiedzieć, porównać to dokładnie do polskiego odwzorowania, bo <laughs> wygląda to trochę inaczej. Ale jechało się w miarę szybko. Trzeba być czujnym, bo oni różnie dziwnie jeżdżą. Potrafi ktoś być nagle na środku drogi zaparkowany na przykład. No i trzeba go z prawej <laughs> albo z lewej strony omijać, więc trzeba mieć to na uwagę. Widzieliśmy kontrolę policyjną taką z radarem, chociaż podobno miało ich nie być. Byliśmy też nad morzem, ale tutaj to morze jest brzydkie. Nie zachwyca w żaden sposób. Taka plaża ponura. No nie wiem, nie podobało nam się. Wszędzie śmieci, jakieś takie kontenery porozwalane, psy biegające.
To pewnie też ta pora roku, bo teraz podejrzewam, że latem sprzątają te śmiecie.
No, słuchajcie, i w końcu tak mówię do Dorendy, pojedźmy, są na horyzoncie jakieś takie małe górki, pagórki, wjedźmy tam, to sobie może znajdziemy miejsce na nocleg. No i znaleźliśmy.
Nad morzem też był problem, że y, większość y, to był teren prywatny.
Albo tam, gdzie teoretycznie by można, to znowu było podmokłe.
Tak.
Bo bardzo chyba padało przez ostatnie dwa dni.
Tak. No wjechaliśmy tutaj i widzieliśmy, że siedzi tam pasterz przy drodze z owcami i go zapytaliśmy, ale on był, rozmawiał na telefonie i dał kolegę w telefonie, który mówił, ale po włosku, a ja za bardzo po włosku nie mówię, ale akurat przyjechał ktoś innym, ktoś innym samochodem, tylko zawołał i się okazało, że to jest właściciel tego terenu tutaj i tu akurat wyglądało spoko. Zapytałam, czy możemy tu rozbić namiot, namiot na, na, na noc i pozwolił.
I pozwolił. Powiedział, że jest bezpiecznie, że nie ma problemu, gdzie chcemy, żebyśmy sobie wybrali miejsce. No to wybraliśmy Tutaj, bo jest równo, obok jest budowa, no i, i samochód na podjeździe, także nie musieliśmy w jakąś trawę wjeżdżać, żeby się zakopać, także spoko, no.
Jest samochód blisko, bo tu
I standardzik, gotowanie i pewnie o ósmej do spania. A teraz jest, żebym wam, żebyście zobaczyli mniej więcej jak jest czasowo, to jest dwadzieścia po czwartej i zaczyna się robić ciemno, tak, dokładnie.
zaczyna się ciemnieć.
Więc za chwilę już będzie trzeba założyć czołówki, ale jest ciepło. Przez dzień było dwadzieścia dwa stopnie. Ja, ja cały dzień, ja cały dzień jechałem w podkoszulku.
Teraz myślę, że siedemnaście, osiemnaście jeszcze pewnie.
Nawet przez chwilę mieliśmy w aucie włączoną klimatyzację. <laughs>
<laughs> Ale nie, nie było to bardzo potrzebne.
Tu wam jeszcze chcę pokazać na przykładzie tego domu, że on jest niedokończony, jakby zamieszkały, ale jeszcze nie ma zbudowanego dachu. I tutaj generalnie jest bardzo dużo takich budynków. Wiąże się to z tym, że jeśli budynek jest niedokończony, no to według prawa nie można za niego nakładać na niego podatku od nieruchomości. I ludzie właśnie w ten sposób omijają płacenie podatków, że nie dokończają domów. Tam obok jest następny, taki mogę pójść w tamtym kierunku. No a ja myślę, że tutaj jest na tyle suchy klimat, że tych deszczy jest też tak mało, że <laughs> jakby ten dach nie jest konieczny. No najwyżej jak trochę popada, no to, no to wyschnie, a jakoś da się żyć. No ale też jak widzicie, tu jest dom dokończony, ale tam z kolei następny jest niedokończony. Więc dużo, dużo jest takich budynków. Jak gdzieś może będziemy w jakiejś innej okolicy, to wam znowu o tym opowiem i pokażę wtedy więcej. Ale ja jakby najbardziej się cieszę z tego, że tu jest ciepło. No jest to też nowy kraj dla mnie. Nigdy tu nie byliśmy wcześniej z Dorendą. Może jeszcze o tym nie wspomniałem, ale no w Albanii jest, nas jeszcze nie było. Jesteśmy pierwszy raz, pierwszy dzień i <laughs> dzisiaj będzie pierwszy nocleg. Także za dużo jeszcze na ten temat nie mogę wam powiedzieć. Widziałem natomiast nad morzem w końcu bunkry. Były chyba w jednym miejscu z trzy albo cztery. No i jest tych Mercedesów trochę, to prawda. Nie za dużo, ale jest. Przeważają marki niemieckie, czyli Volkswagen. Dużo jest Golfów, dużo jest Polówek, jakichś tam Passatów starych. Seaty widziałem. Tak jak my mamy Skodę, to jest ich chyba mało. Może, może jakieś tam jeździły, ale nie za dużo. No i tych Mercedesów trochę jest. Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejny dzień. Jesteśmy po pierwszej nocy w Albanii. Właśnie Lisa się przewróciła <laughs> i zaczęła płakać.
Ale zaraz jej przejdzie, nie ma się co martwić. Ładne miejsce, fajnie się spało, nikt nam nie przeszkadzał. Lekki wiaterek, za to wszystko jest suche. Namiot jak był lekko wilgotny wczoraj, jak go rozkładaliśmy, to teraz jest suchutki. Bez kondensacji, takie temperatury właśnie, że wystarczyło się śpiworem przykryć, nie trzeba było zamykać suwaka, po prostu tak się dobrze spało. Dzień jak zwykle, słuchajcie, zaczynamy od kawy yy, i od robienia, a w zasadzie podgrzewania płatków, które wczoraj już zalałem. One już są dobre, trzeba je tylko troszeczkę podgrzać i tyle. Słuchajcie, dzisiaj w planie przejechanie jakichś stu kilometrów, ponieważ yy, jedziemy do Sarandy, ale chcemy dotrzeć tam dopiero jutro. A tam mamy jakieś dwieście pięćdziesiąt, więc tą trasę jakoś tak sto, sto pięćdziesiąt, czy sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć, jakoś tak sobie chcemy podzielić, żeby nie być jeszcze tam dziś. Mają być jakieś ładne okolice, mają, ma być jakaś góra z podjazdem prawie na, na tysiąc metrów, ale to dopiero chyba jutro. No więc myślę, że będzie fajnie. Pogoda, yy, noc gwieździsta, ale teraz widzę, że są chmurki i lekki wiaterek, ale ciepły wiaterek. Także od razu z, z samego rana w bluzie, a myślę, że chwilę później będzie można już pod koszulku. Także duża różnica temperatur, choćby do tych, co były w Chorwacji.
Tak właśnie poprosiłem Dorendę, żeby włączyć kamerę, bo tu jest naprawdę bardzo fajna droga. Bardzo się przyjemnie jedzie, praktycznie nie ma ruchu, jest szeroko, jest duże pobocze, jest ograniczenie do osiemdziesięciu, więc jedzie się płynnie. Ja sobie akurat ten tempomat włączyłem na dziewięćdziesiąt, troszeczkę, troszeczkę szybciej, ale wydaje mi się, że jest to bezpieczna prędkość. Spalanie mam trzy i pół, więc mogę powiedzieć, że żadne. I tak by można jechać <laughs> cały czas.
Siedzimy sobie, no w tej chwili siedzę sama, ale ogólnie wszyscy siedzieliśmy na wygodnej ławce, na parkingu, yy, przy jakiejś knajpce, przy rzece Vjosa. I tu jest park narodowy. Fajny widok. Bardzo przyjemnie, nawet troszeczkę, troszeczkę słońce świeci. A tak ogólnie, dlaczego to nagrywam? Bo to jest pierwsze czyste miejsce, takie zadbane w Albanii, które widzimy. No, oczywiście tam, gdzie spaliśmy na przykład, nie, no to przyroda, no przyroda była. Tam też było czysto, ale w takich parkingach, w miejscach, gdzie ludzie chodzą, zazwyczaj cały czas są śmiecie, a tu jest czysto.
Proszę Państwa, oddaliliśmy się zaledwie jakieś dwadzieścia kilometrów od tego miejsca, gdzie byliśmy na parkingu. Bo dzisiaj stwierdziliśmy, że jak znajdziemy wcześniej jakieś fajne miejsce do biwakowania, to sobie po prostu dłużej posiedzimy. I myślę, że tutaj to miejsce właśnie znaleźliśmy.
Tak.
Obok jest coś w rodzaju kapliczki. Tak naprawdę trudno mi powiedzieć. No, raczej jest to związane z islamem. Tutaj jest napisane Baba Islami Zotaj.
Zotaj.
Cokolwiek to znaczy.
I są takie same rogi, tylko mniejsze, jak w Tadżykistanie często widzieliśmy.
Dokładnie. Tutaj, słuchajcie, jeszcze Wam pokażę. Jest miejsce, żeby zapalić świeczkę. Może później wieczór zapalimy. I są też świeczki, zapałki. I tutaj z tego, co się zorientowałem, pieniążki, tak.
Jest skrzynka, żeby rzucić pieniążki.
A z tego, co się zorientowałem, to jest tutaj oliwa albo olej. Więc, więc może też do jakiejś lampy oliwnej. No zobaczymy, zobaczymy później. Tymczasem idziemy się przejść na spacerek. Tutaj nieopodal jest rzeka i jak wrócimy, to chyba będziemy rozkładać namiot. Teraz mamy godzinę dokładnie drugą i zwróćcie uwagę, dwadzieścia dwa stopnie. Ja idę w podkoszulku, mimo tego, że słońce teraz jest za chmurką, jest bardzo ciepło.
A ja chciałam dodać, że to jest w końcu taki dzień, możesz iść, jak sobie wyobraziłam tą podróż.
Gdzieś tam kawałek jedziemy, długą przerwę, znów kawałek idziemy i potem będzie cisza, spokój, można sobie siedzieć, chodzić, spacerować, spokojnie rozbić namiot. Będzie przyjemna pogoda, nie, cie-, nie za ciepła, nie za zimna. No i tak dzisiaj w końcu jest wszystko.
No jak, no jak na tą drogę tutaj nawet przez Albanię, to mało jest takich naprawdę miejsc, żeby gdzieś zjechać, bo tutaj musieliśmy to z Google rozkminić.
Tak.
No takie, takie, takie zakole jakby. Trasa tą, którą jechaliśmy, co wam pokazywałem, że taka fajna jest dwa kilometry stąd. Trzeba było troszkę zjechać. Jak się zjeżdża z głównej drogi, to zazwyczaj są już takie drogi trochę, trochę gorsze. No ale cóż, trzeba było, to zjechaliśmy. A mi się to miejsce podoba na biwak. Tutaj jest równiutko, ładnie przystrzyżona trawka przez owieczki zapewne. No tylko jest jeden taki mankament, że naszym autem byśmy tu nie dojechali, a jednak mamy tych rzeczy trochę, a nie chce mi się ich nosić, chociaż auto jest pięćdziesiąt metrów stąd.
Nie mielibyśmy gdzie je wtrzymać w samochodzie też.
Dokładnie.
A tutaj jest yy,
Tutaj jest chyba szałas taki, gdzie podejrzewam, że dla owcy, tak, takie koszary.
teren chyba, żeby trzymać prywatny. Ale bez miliona znowu. Ten szałas do deszczu za bardzo nie pomaga.
Który, Dorenda, ci się na razie z tych krajów najbardziej podoba, licząc powiedzmy od Chorwacji?
<laughs> Trudno powiedzieć. Do Chorwacji tak naprawdę widzieliśmy tylko Chorwację i troszeczkę Albanii. I prawie nic z Montenegro, nie, te, z, z Czarnogóry nie widziałam.
I z Bośni też prawie nic, nie?
Tak. Nie, trudno to porównywać, za, za mało widziałam. Ale tutaj na razie mi się podoba, zwłaszcza dlatego, że jest przyjemna pogoda po prostu w końcu.
Nie, mi się tu podoba z, z tego względu, że te odcinki dobrej drogi są dość duże. Tutaj naprawdę można sporą odległość w ciągu dnia przejechać i jedzie się tak swobodnie.
Tak.
No, nie trzeba ciągle gdzieś hamować, ruszać. Jak już jest, jest ta pseudo ich autostrada, czy ta droga, którą wam pokazywałem, to jedzie się fajnie. Natomiast jest, jest kupa śmieci, to jest najgorsze. I w tych wszystkich miasteczkach niby leżą kontenery, bo myśmy też wyrzucili śmieci dzisiaj normalnie do kontenera y, stojącego, ale obok tego kontenera jest masa śmieci, więc to jest takie...
No.
No nie dbają o to, szkoda.
No, no bo ogólnie przyroda, przynajmniej w, nie, w niektórych miejscach jest ładnie, nie wiem czy wszędzie. Czasem też jest jakoś niespecjalnie wygląda.
No na pewno czuć, że, że to nie jest już Unia Europejska, nie?
A dokładnie, to jest fajne, bo tutaj się czuję bardziej, bardziej, że to jest gdzieś daleko.
Myślę, myślę, że fajniej by było w tej części Montenegro, Czarnogóry, w tej, znaczy może w tej muzułmańskiej byłoby fajnie, bo może by się fajnych ludzi spotkało, tak jak spotkaliśmy tą jedną rodzinę.
I myślę, że Bośnia, w ogóle Bośnia, Hercegowina, jakby tam na dłużej po tych górach pojeździć, też byłoby fajnie. Tylko nie, nie ta pora roku, no.
Tak, tak. Bo tam też, y, przynajmniej w Mostarze, podejrzewam, że w innych miejscach też, może nie wszędzie, y, czuć już odmienność kultury, bo, no bo islam tam jest, ale jednak łatwiej się dogadać niż tutaj, bo tutaj to jest problem trochę.
Dokładnie. Tu jest problem, no właśnie.
Uczy, <laughs> uczymy się trochę parę słówek, ale no, nawet jak wiemy, jak powiedzieć dzień dobry, dziękuję, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej, to nie pogadasz. <laughs>
Tak, a tam w zasadzie mogliśmy prowadzić ubogą, ale rozmowę.